Serdecznie witam wszystkich. Ola. Spokojnie. Dziś e, w takim kolejnym filmie, a dziś zamknę tam z tyłu. Przedtem nakurzyły trochę, przekopały tutaj wszystko te kury. Przyniosłem je tutaj. Mamy tutaj statko. E, doniosłem tutaj ostatnią z kurek dominanta trójbarwnego. E, pięć kurek. Powiedzmy, żeby e, w stadzie będzie ich chyba siedem, ale e, taki, e, taki, żeby szeroki obraz było i pokazać, no troszeczkę te, te kolory się rozjeżdżają, ale w większości już ustabilizowałem, e, że ta kolorystyka już jest, powiedzmy, do siebie jest bardzo, bardzo zbliżona. I co ważne, wszystkie kury, jak widać, e, i kogut mają e, różyczkowe grzebienie. Także nie bijcie się nawzajem. Tu mam jedną naj, z najstarszą e, kurek, no i później tutaj resztę, resztę e, kur. E, tak jak widać, one mają taką mocną porcelanę. Ta nawet tutaj jedna z najstarszych kur, e, ona jest z takim przebiciem e, dużym białego, taka mocna porcelana, a w większości i powiedzmy, że wiekowo tak samo e, te rozjaśnienie może jest e, większe. Jak w innych kurach to idzie odwrotnie, a tych się rozjaśniają te kury, bo powiedzmy po jakimś tam pierzeniu, no to już rozjaśniają się, dostają większe, więcej tego białego i moim zdaniem jest to dużo, dużo ładniejsze. No i tak jak, tak jak ze wszystkimi kurami, tutaj ta nawet jedna kurka ma taki ten grzebyczkowy, grzebyczkowy, różyczkowy grzebień, ale już tak widać, że już troszeczkę, nawet tak troszeczkę przerośnięty, wyższy i tak się trochę przekręca. No ale, no taka, tego, ale e, e, to, to spiczaste takie zakończenie grzebienia. E, no i już te kurki powoli zaczynają nosić. Ważne, e, tak jak we wszystkich kurach, e, żółte skoki to są wszystkie tegoroczne młode. Tam moi, tamta moja faworytka jest tamta z tyłu. Ona e, najmłodsza jest kurek, bardzo ładna jest, ale jeszcze taka młodziutka jest. No i kogut, no to wszystko jest, e, wszystko jest e, krój e, tegoroczny. Koguty są ciemniejsze, takie bardziej, takie w czarne wpadające, e, ładnie. No i, i ogony e, bardzo ładnie, mnie bynajmniej to się podoba, że e, te kury, co ty? Myślałem, że będziesz, mają ten przepleciony ogon z białym, jak on już tak naprawdę już będzie taki dorosły, on jest dorodziwy, taki do, naprawdę taki kogut pokaźny i będzie miał takie wstęgi na te, te pióra na ogonie, będzie miał takie białe, bardzo ładnie to wygląda. No tak jak widać, mocny, tak na, widać nawet na, na nogach, to widać od razu po budowie, że e, Jest taki, taki masywny ten kogut, nogi grube, fajne, ładne te skoki, także kurki takie. Jeżeli chodzi o kury, to bardzo takie fajne. I ja dbam o to, żeby te kury, jeżeli są wybierane do, do stada, to tak zausznice mają być w kolorze. No dużo takich czynników jest i, i ogon, ułożenie ogona tak, żeby był proporcjonalny ogon. No niektóre jeszcze tak może teraz są tak tutaj na, na w zamknięciu. Co tak śpisz? W zamknięciu to może to tak się nie prezentują, to zawsze to jest tak inaczej. No i w skupisku już są tutaj chwilę, zdążył już przekopać w sumie dokładnie wszystko tutaj, co, co było. Nieraz się tu może coś wysypało. I tamta właśnie, mówiłem o tamtej kurce, bardzo ładna jest taka. Ten krój kury mi się bardzo podoba. Ona ma takie fajne, bo ma takie ciemne skrzydła. No i o, o, ogon taki wachlarzowaty, taki y, ułożenie ogona, ogólnie wszystkie one może teraz tak trochę przysypiają, ale y, wszystkie mają takie ułożenie ogona raz, że zadarte do góry, a dwa, że taki y, przełamanie tego ogona, bardzo fajne. Y, no ja staram się wybierać właśnie do stada, żeby to było y, te, te, te kury. Ta jest może, no dwie są takie jaśniejsze, dwie, no i, ale te są może dwie różne, a trzy są takie od siebie do siebie. Nie, gdzie ty idziesz? Tutaj? Do siebie takie zbliżone i trzy są, e, trzy są e, powiedzmy też zbliżone. No ale tak jak widać, że każda ta może tutaj ta i tamta z tyłu, tamta jest młodziutka kurka, ale moim zdaniem najładniejsza. One tak powiedzmy, że one mają, tamta może będzie miała trzy, musiałbym z zapiski zobaczyć, ale cztery i pół miesiąca. No i te już mają taki, powiedzmy, już wiek, co niektóre już zaczynają nosić jajka. Ale charakterystyka tych kur, bardzo, upierzenie bardzo ładne, budowa e, ładna, kogut jak widać, może tutaj to okno to jest troszeczkę takie, daje światło, ale to z drugiej strony e, przekłamuje kolory. Ale e, na wybiegu się prezentują bardzo, bardzo efektownie te kury. E, Majestatycznie takie, no i kury przede wszystkim takie, hmm, e, takie fajne, takie przyjazne. Ja je tutaj nawet y, pośród tych innych kur, niektóre to są takie dzikusy, a te razem są na wspólnym wybiegu, ja je do ręki zabieram i, e, i nie ma z nimi naj, najmniejszego, takie łatwe do oswojenia, takie przyjazne te, te kury są. Ja mówię, niektóre kury, zwłaszcza Lakenfeldery, to są u mnie takie kury, które są takie, e, powiedzmy, nie, nie tak. Ula!
<laughs> Co tu się dzieje? Jak koguty są oddzielone, to... Ale tak jak mówię, że, że taka bardzo ładna, najstarsza kura i od razu widać, że ona już jest z budowy, już taka... Daj spokój. Ale śliczna kura jest. Ale niedobra. Ale to wszystko się unormuje jeszcze kilka, kilka miesięcy. A za każdym razem, jak tego przy, przy ostatnim przy czubatkach tak samo było, jak są e, jakieś kury takie starsze, dominujące, no to one mają taką tendencję do... E, hierarchia musi być ustalona. No i tu jest jedna z najstarszych, akurat na nią, nie wiem, musiała obrączka jej gdzieś e, e, spaść, bo, bo e, to było jedno pewnie z pierwszych kluć e, ta kura, bo widać nawet już po łapach, że, że e, e, ona jest e, taką starszą kurą. E, no i nieraz był tak, że e, gdzieś było pojedyncze obrączkowanie za wcześnie i gdzieś te kury zgubiły te, te obrączki, a później ja to w całości już nie wypatrzyłem. No ale to jedyna z kur, które nie ma obrączki. No niektóre się tam zdarzają, że nie mają obrączek, ale w większości mają. E, tak jak mówię, no nieraz się tak przytrafiło, że e, zaobrączkowałem i później już e, ta obrączka się gdzieś tam zgubiła. No ale nie ma to, to znaczenia w każdym bądź razie. E, Nie wiem, gdzie tu się pogubiłem w wątkach, bo przez to, że ta kura przeganiała, no to, e, to straciłem troszeczkę tego, a poza tym za chwileczkę muszę tam do kolegi jechać, bo też mam paczkę podać na dworzec, także <clears throat> też tak na szybkości pisał mi przed chwileczką, bo jedzie tutaj do mnie z Warmińsko-Mazurskiego, no to też ma przeprawę. No i o dwunasta, dwunasta zero siedem ma być pociąg, to tak pokrótce jeszcze nagram. I kiedyś też, nie wiem, czy przy czubatkach ktoś napisał taki komentarz, jeżeli taki ranking, które tutaj wysuwają się na faworyty, jeżeli chodzi o, o, o kury, to ja uważam, że czubatka podkarpacka, która będzie następnym odcinkiem z podkarpackimi kurami, i dominant trójbarwny, to są kury, które są, powiedzmy, e, mają e, czołowe. Nie umiem e, z tych pośród tych trzech, tych trzech e, ras, powiedzmy, no ktoś mi też zarzuci, że to jeszcze nie są zarejestrowane, to pośród tych trzech, trzech typów kur, no to one by miały ten podium, to, to pierwsze miejsce, a, a reszta, reszta powiedzmy tam po kolei i jeszcze nie jestem do końca pewien, ale te kury naprawdę, jeżeli chodzi o kury, o nioski, o, o stabilność, o mm, taką e, charakter tych kur, bardzo, bardzo fajne kury. E, Żadnych problemów. Ktoś jeszcze, bo przy okazji tego filmu ktoś tam pytał o, czy dostają jakiś eliksir w strzykawce, no to nie dostają u mnie nic. Kury mają być, ja uważam, że kura powinna być, wytworzyć taką swoją odporność, no i, i, i takie mają być, te kury mają być zadbane, ale, ale daj spokój już, ale e, no każda ingerencja, jak się wytworzy już taką, wytworzą taką swoją odporność, przedtem nie było żadnych wstrzykiwań i było bardzo dobrze. Ja uważam, że teraz tak samo powinno być, jeżeli stado jest prowadzone dobrze, kury są odporne na, wytwarzają takie swoje, swój taki układ immunologiczny, odporność jest, no i, i wychowują się w stu procentach, nie ma problemu z zachorowaniami, także właśnie odpowiadając na tego, no to nie są nic, nie, nie to, to słowo na, na YouTubie na, ze strzykawką się i, i, i źle to tam jakoś algorytmy to wyłapują, dlatego tego nie używam, to mówię, że jako eliksir e, i kiedyś nawet chyba mi wycofali film e, przez to, e, także teraz to tak troszeczkę uważam, ale e, ja uwa- znaczy, uważam na to i, i, i też uważam, że nie powinno, gdzie ty idziesz? Nie powinno się, raczej to jest moje zdanie osobiste, że y, leczenie i tak dalej to dużo nie przynosi. To później są tylko kłopoty. E, stado ma być odporne, leczone. Daj spokój. Tyś jest niedobra. Ale budowę śliczna kura jest. A ja mówię, one jeszcze y, zrobię, bo one, tak jak mówię, są młodziutkie kury, ale ta jako, jako, jako najstarsza, no ona już jest taka dorosła już. Tamta e, e, kurka, no widać, że, że e, wiekowo, jak są tutaj na, one niby są na wspólnym wybiegu, ale i tak, tak jak są tutaj przy zamknięciu, no to, to różnie to bywa. One będą tak i tak wszystkie już e, będą za niedługo już razem. Troszeczkę te warunki pogodowe, e, no moim zdaniem pa, Pan Bóg, jeżeli ludziom odbiera, częściej ludzi odbiera rozum, no to właśnie wysyła takie no, e, przez pogodę, żeby się troszeczkę opamiętali z tymi e, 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 powiedzmy tymi wariacjami klimatycznymi e, i Zima, <laughs> zima jest teraz takie, żeby im to, że, że ta planeta płonie, to takie na ochłodę. Dzisiaj jest znów zapowiadany minus dziesięć czy jedenaście i tam w ciągu dnia, wczoraj był akurat dzień taki bardzo fajny, ale e, ogólnie, ogólnie e, jest cały czas na minusie, taka prawdziwa zima. <laughs> Jak mówię, to jest, to jest takie na opamiętanie i teraz nie słyszymy, żeby gdzieś tam to jest jakieś komunikaty, że planeta płonie, ale to wszystko to jest w agendzie tej zielonoładowej, czy jakoś tam, jak to się tam zwie, jak zwie, E T S i tak dalej. Ale to już powiedzmy abstrahując od tego, wracając do kur, bardzo fajna, bardzo fajna kura, jeżeli chodzi o hodowlę taką przydomową. Bardzo e, jajka kremowe, no i taka typowo wielkością typowo nioski. Między sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu, tak jak we wszystkich kurach. E, e, bardzo taka, jeżeli zaczynają nosić, stabilne kury. U mnie, tak jak przy wcześniejszym filmie mówiłem, u mnie kury są e, praktycznie sty-, początek stycznia zaczynają kury znosić jajka. E, no i tak powiedzmy od stycznia do lutego zaczynają e, znosić jajka i tak samo w tym momencie są dzielone te kury stadami, powiedzmy dwa tygodnie, ja tak oczekuję tak około dwóch tygodni, wtedy, wtedy jest praktycznie pewność w stu procentach, że jajka raz, że są zalężone, dwa, że są gatunkowo, gatunkowo są czyste. Powiedzmy, że te dwa tygodnie trzeba odczekać. Jeżeli by było to po podzieleniu stad, to dwa tygodnie trzeba odczekać, żeby, żebyśmy mieli po prostu poda, że raz, żeby jajka były zalężone, a dwa, żeby było po tym właśnie kogucie, że no tak się przyjmuje dwa tygodnie i tych dwu, po tych dwóch tygodniach powinny być właśnie jajka wszystkie już zalężone i czysto, czysto powiedzmy rasowo. Także tak pokrótce. W razie jakichś tam pytań to zapraszam do, do komentowania. W następnym filmie e, prawdopodobnie będzie podkarpacka, e, kura podkarpacka. Ona już jest e, kurą, kurą. Daj spokój, już, stop! Daj spokój. E, kurą e, bardzo podobnego, zbliżonego kroju. E, ja używam, ja używam kur, żeby nie wprowadzać tęczanki, to właśnie używam tych kur tak samo do domieszania do, do podkarpackiej. Budowa Krój taki ogólnie z budowy, charakterem bardzo zbliżone kury do siebie. Kolorystycznie troszeczkę inne, ale, ale nie też nie, nie zbyt taką kolor, koguty są dużo bardziej, moim zdaniem nawet efektowniejsze. I co, co ważne, u mnie wszystkie kury, oprócz chyba jednej kury, mają e, e, różyczkowe grzebienie. Ta pogoda, ta aura pokazuje, że jednak różyczkowy grzebień jest dużo, dużo em, taki łatwiejszy do utrzymania kur na zewnątrz. Bo ci, którzy mają jakieś tam ocieplane kurniki, gdzieś możliwość przetrzymania jakiś tam okres y, czasu tych kur, no to, to nie przeszkadza. W momencie, w momencie takich właśnie dużych mrozów i wiatru, tak jak przedtem było, no to pojedyncze grzebienie, no niestety albo się te kury zamyka, albo e, przemrażają się te grzebienie. Różyczkowy grzebień raz, mnie się podoba osobiście, dwa, no nie ma już tego problemu takiego przemrożenia, e, zwłaszcza u kogutów. E, także u mnie w, większo- znaczy w większości staram się, żeby no pewnie, że Lakenfeldery i, i, i czy, czy Włoszka, no to jednak jest to jest to pojedynczy grzebień, Vorwerk tak samo, to są kury na, na, na pojedynczym grzebieniu, ale no jest już mniej, no i, i tych, to ta, powiedzmy te orłowskie, no to już zupełnie kura dostosowana do, do warunków takich typowo zimowych, ale jeśli jest niedobra. No i później dominant trójbarwny i podkarpacka, no i czubatka, powiedzmy czubatka to jest jeszcze taka kura, która no pół na pół różyczkowy, różyczkowy, no i przede wszystkim już ten grzebień nie jest tak wysunięty, jest położony blisko, blisko jednak jego to nie ma takiego, nie ma takiego, takiej tendencji do przemrożeń. A jednak przy, przy tych właśnie wysokich grzebieniach, takie jak mają właściwie Lakenfeldery czy Włoszka, Włoszka przede wszystkim wysokie grzebienie, to, no to jednak przy, przy takich warunkach jak są obecnie na zewnątrz, no to zdarzają się, zdarzają się po prostu przemrożenia. No i raz, że, że to nieładnie wygląda. No i no dwa, dużo, jeżeli się chce po prostu zapobiegać, no to trzeba te koguty yy, zamykać. No i jest to kłopotliwe. Tak jak mówię, no zima, zima jest jednak do, dla tych kur, które mają pojedyncze, pojedyncze grzebienie, no to jest jednak e, e, no ciężko, ciężkim tym czasem, zwłaszcza w tym roku zima jest dość taka, e, e, taki prawdziwy obraz zimy w tym roku.
Śniegu powiedzmy, że, że tak nie jest zbyt dużo. Wczoraj nawet miały takie, były tendencje do, do roztopów, ale już dzisiaj jest z powrotem minus pięć w ciągu dnia, a na noc jest minus jedenaście i w kolejnych dniach, co ty tak się tutaj podsłuchujesz? Też ładna jesteś. W następnych dniach też jest zapowiadane właśnie takie mi, mocno minusowe. Ja do momentu, w którym nie będzie taka temperatura stabilna, to nie dzielę kur. Bo jednak kury, jak ich jest dużo, one łatwiej sobie nagrzewają te kurniki przy takich niskich temperaturach, no i obsługa jest dużo, dużo łatwiejsza. No, przy, przy dzieleniu, robieniu tam kilku stad osobnych, no to e, powiedzmy, że e, te, ta obsługa jest dużo, dużo cięższa. No zobaczymy, jakby, no ale ja tak liczę, że kończę, końcem stycznia będą już stada podzielone. No ale to wszystko jest uzależnione, uzależnione od pogody. Pogoda jednak w hodowli ma duże, duże znaczenie. I no ja mówię, no w zimę daj spokój już, aleś ty jest niedobra. Kogut taki wielki. Także pozdrawiam wszystkich, jak zwykle zachęcam na kolejne filmy. Eee, ja lecę do tego kolegi, bo tutaj jeszcze mu tutaj muszę spakować. Eee, akurat tam odbiera sobie e, ostatnie z gołębi, ale, e, ale no dojechać do e, strefy, no następna, następna ideologiczna, e, e, ideologiczna rzecz to e, strefa czystego, czystego, czystego oszustwa z tym czystym transportem, gdzie e, za wjazd do, do Krakowa e, trzeba zapłacić myto. E, jeżeli ma się tam jakiś starszy samochód, to już się nie wiedzie. No to jest, no ale to jest, e, jak mówię, duże są protesty w Krakowie przeciwko temu. No i, i ja nie wiem, jak to będzie funkcjonowało, zwłaszcza poszerzenie strefy tej płatnej w Krakowie e, cały, cały tydzień, od, od poniedziałku do niedzieli, z niedzielą włącznie, no to turyści i tak dalej, i do dwudziestej drugiej. Już całkowite szaleństwo, brak pieniędzy w kasie i wyrywanie na, na, na żywca z kieszeni, z kieszeni tutaj mieszkańcom, e, zwłaszcza przyjezdnym, ci, co by chcieli odwiedzić Kraków, no to do dwudziestej drugiej strefa płatna e, i każdy dzień w tygodniu. No jeszcze do, do stycznia było e, <laughs> wjazd, można było, było wjechać, no ale to na, na wjeździe są takie, na wjeździe do Krakowa są e, tak jak to parkomaty, nie pa, parkomaty, wjazdomaty. E, Wjeżdżasz I płacisz. Masz od razu automatycznie ekologiczny. Wjechałeś i masz już e, samochód, który spełnia wszystkie warunki. Nieważne jak zapłacisz, to tutaj nawet dużo takich utworów powstało, że jak się wjeżdża, to takie z ma magiczną różdżką, jak to, jak to mi, swego czasu minister mówiła, że uzdrowi służbę zdrowia za jak dotknięciem magicznej różdżki, no to, to, to właśnie tutaj się wkłada pieniążka do e, strefomatu i już jest za dotknięciem magicznej różdżki, to znaczy z dotknięciem banknotu. No i się już się ma samochód ekologicznie i wjeżdża się do strefy e, i się nie zanieczyszcza i tak dalej. Także tak to jest w Krakowie. E, ta, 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 takie mamy tutaj e, e, klimaty tutaj krakowskie. Także przedtem jeszcze fajne miasto, teraz już zideologizowane tak strasznie, że no ciężko jest. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się ciepło do Krakowa, uważajcie przyjeżdżać, jak macie starszy samochód, no to musicie tylko po prostu mieć, jak macie starszy samochód, to musicie mieć grubszy portfel, żeby po prostu za, zapłacić. No i tak zawsze było, także że e, zawsze e, ci, co mają najmniej, płacą najwięcej, no i tak to, tak to mniej więcej to zawsze funkcjonowało. Także pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.